Hej, hej, tu N B A w pigułce. A dzisiaj w programie Warriors znowu dominują, T-Mac w Galerii Sław, wybór drużyn All N B A, Marcin Gortat i jego triple-double. Mamy drugiego kwietnia i zapraszam na jedenasty odcinek N B A w pigułce. Jak zawsze skrót tygodnia zaczynam od plusów i minusów za miniony tydzień. Pierwszy plus, jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, jest dla technologii. Na ekranie widzicie mecz N B A w technologii V R, które można oglądać już w tym sezonie. No i kurczę, szczerze mówiąc, bardzo chętnie obejrzałbym tak spotkanie, bo to moim zdaniem dosyć dobrze oddaje to, jak mecz wygląda z perspektywy pierwszego rzędu. No ale niestety ja osobiście nie mam potrzebnego do tego headsetu. Aby w taki sposób oglądać spotkanie, potrzebny jest Oculus Rift albo telefon Samsunga z ich headsetem do V R, no i oczywiście League Pass, żeby mieć dostęp do spotkań. No i jeśli chodzi o to, jak mieć dostęp do takich spotkań, to mecze na żywo oczywiście można wykupywać pojedynczo lub w pakiecie, ale jeśli komuś nie przeszkadza to, że mecz ogląda z odtworzenia, to po odbyciu się spotkania są one dostępne za darmo. Myślę, że to bardzo spoko opcja, mi przynajmniej bardzo się to podoba. Ogólnie chyba fajnie by było zobaczyć jakiś kozacki dunk albo bójkę Lopeza z Ibaką z takiej perspektywy, że można poczuć, jakby się stało obok. Także jeśli ktoś ma taką możliwość, żeby to obejrzeć, to na pewno warto spróbować. Aby tak oglądać mecze, należy ściągnąć tylko aplikację, która się nazywa Next V R. Teraz czas na może takie bardziej koszykarskie plusy. Pierwszy leci do Golden State Warriors, którzy ostatnio dominują i przypominają wszystkim, czemu nawet bez Kevina Duranta są głównym faworytem do zdobycia mistrzostwa N B A. Obecnie Warriors wygrali dziesięć spotkań z rzędu, w tym tygodniu grali z Grizzlies, Spurs i dwa razy z Rockets. Wszystkie te spotkania wygrali bez najmniejszych problemów i pokazali, że chyba mimo wszystko między nimi, czyli pierwszą drużyną konferencji zachodniej, a Spurs i Rockets, czyli drużynami na miejscach dwa i trzy, jest jednak spora przepaść. Następny plus leci do chyba najdziwniejszej drużyny tego sezonu, czyli Chicago Bulls. Jest to drużyna, która potrafi wygrywać z najlepszymi, żeby potem przegrać mecz z seventy-sixers czy Suns, którym po prostu nie zależy na tym, żeby wygrywać, bo tankują. No i naprawdę ciężko jest zrozumieć, jak działają Chicago Bulls w tym sezonie. W każdym razie w tym tygodniu Bulls ponownie pokonali Cleveland Cavaliers, co oznacza, że wygrali wszystkie cztery spotkania z Cavs w tym sezonie. Dodatkowo ten mecz z Cleveland był transmitowany w telewizji ogólnokrajowej, co oznacza, że Bulls przedłużyli swoją serię wygranych w takich spotkaniach do dwudziestu. Ich gra lepiej wygląda od momentu kontuzji Wade'a. Wydaje się, że drużyna pod dowództwem Rajona Rondo po prostu lepiej współpracuje, czuje się ze sobą lepiej i bardziej im zależy. Efektem tego wszystkiego jest obecnie siódma lokata w konferencji wschodniej. Jeszcze dwa tygodnie temu wydawało się, że playoffy są poza ich zasięgiem, a w tym momencie, zwłaszcza patrząc na łatwy terminarz do końca sezonu, wygląda na to, że Bulls powinni się tam znaleźć i pokazać swoje rogi.
To teraz czas na minusy. Pierwszy leci do Los Angeles Clippers za najbardziej frajersko przegrany mecz tego sezonu. dwudziestego szóstego marca Clippers grali przeciwko Kings. Spotkanie wyglądało na raczej łatwe, drużyna z Los Angeles utrzymywała spore prowadzenie i na pięć minut do końca spotkania prowadzili osiemnastoma punktami, więc trener uznał, że to spotkanie jest już w sumie wygrane, więc posadził na ławce DeAndre Jordana, Chrisa Paula i Blake'a Griffina, czyli ich trzech najlepszych zawodników. No ale Kings nie zamierzali odpuszczać, szybko zaczęli odrabiać straty i starterzy Clippers musieli wrócić na boisko. Jednak w tym momencie nic to nie dało, bo Kings byli w gazie, a Clippers zupełnie nie potrafili punktować. Świetną sekwencją w końcówce popisał się Buddy Hield, który w kilka sekund zmniejszył straty z dziewięciu do trzech punktów i z meczu, który wyglądał jeszcze kilka minut wcześniej na blowout, zrobił się mecz na styku, a Clippers już nie pierwszy raz pokazali nam, że nie potrafią sobie radzić z presją i w takich sytuacjach po prostu zawodzą. Efektem tego wszystkiego było to, że ostatnie pięć minut spotkania Kings wygrali dwadzieścia dwa do trzech i dzięki temu wygrali całe spotkanie. W ciągu ostatnich dwudziestu lat spotkań z takim prowadzeniem przynajmniej osiemnastopunktowym w ostatnich pięciu minutach w N B A było sześć tysięcy siedemset czterdzieści siedem. I do tej pory przed tym meczem wszystkie takie spotkania były wygrywane przez drużynę, która to prowadzenie miała. No ale Clippers po raz kolejny znaleźli nowy sposób, żeby się zbłaźnić i stali się właśnie pierwszą drużyną w historii N B A, która takie prowadzenie oddała i spotkanie przegrało. A więc ogromny minus dla Los Angeles Clippers. Drugi minus w tym tygodniu leci do Cleveland Cavaliers i tutaj może tak wypunktuję ich wady. W marcu Cavaliers mają gorszy bilans niż na przykład Nets, którzy są na ostatnim miejscu w tabeli. Cavs stracili też pierwsze miejsce w konferencji wschodniej. Mają bardzo słabą dwudziestą drugą obronę w lidze, ale to nie tylko ta obrona kuleje, bo w tym tygodniu mieli też spotkanie przeciwko Spurs, z którymi wyglądali jak drużyna o trzy klasy gorsza po obu stronach parkietu. Mecz ten przegrali różnicą dwudziestu dziewięciu punktów, rzucali trzydzieści siedem procent z gry i piętnaście procent za trzy. Cavs wyglądają staro, Cavs wyglądają wolno, Cavs wyglądają po prostu źle. Czas na najlepsze statystyczne występy tego tygodnia. Na trzecim miejscu Rudy Gobert i jego dwadzieścia punktów, dziewiętnaście zbiórek i pięć bloków z meczu przeciwko Pelicans. Na drugim miejscu Anthony Davis z meczu przeciwko Jazz, trzydzieści sześć punktów, siedemnaście zbiórek, trzy asysty, trzy steale, trzy bloki. No i na pierwszym miejscu Russell Westbrook z meczu przeciwko Orlando, pięćdziesiąt siedem punktów, trzynaście zbiórek i jedenaście asyst, czyli najwyższe punktowo triple-double w historii N B A. Dzisiaj w historii N B A trochę mniej odległe czasy niż zwykle. W tym tygodniu ze względu na świetne wiadomości dla tego zawodnika pojawia się tutaj Tracy McGrady, czy po prostu T-Mac. Wiadomością tą jest wybranie T-Maca jako członka tegorocznej klasy koszykarskiej Galerii Sław. McGrady mimo przeplatanej kontuzjami kariery spędził na parkietach N B A piętnaście sezonów, siedem razy wystąpił w meczu gwiazd, tak samo siedem razy był wybierany do drużyn All N B A i dwukrotnie był królem strzelców w sezonach dwa tysiące trzy i dwa tysiące cztery.
T-Mac przez wielu był uznawany za naturalny talent, gościa, któremu wszystko w tym sporcie przychodziło niezwykle łatwo, jednak jak wspomniałem, jego kariera była też pełna kontuzji, co nie pozwoliło mu nigdy do końca spełnić pokładanych w nim nadziei i wykorzystać swój potencjał, a naprawdę szkoda, bo miał papiery na bycie jednym z najlepszych graczy w historii tej ligi. Kiedy ktoś mówi T-Mac, to w głowie od razu, pewnie tak jak wielu, mam słynną jego sekwencję trzynaście punktów w trzydzieści trzy sekundy. Tak więc wielkie gratulacje dla McGrady'ego i na koniec zobaczmy jeszcze tą sekwencję, którą każdy fan N B A powinien znać.
They did not get that play correct out of the timeout, and Popovich obviously upset with Manu.
Here's McGrady for three. thirty-five seconds to go. Continues to hit at the line. And the Spurs now lead by seven. Rockets looking for a quick shot. Bowen is all over McGrady. Foul is picked up.
Oh,
Hits a potential four-point play. Tracy McGrady from downtown. And Tim Duncan could not get out of the way. Is called for the foul.
wow. What a shot by McGrady. You'll see the screen by Yao Ming, which forces Duncan to help, and he just draws the contact and somehow gets it to go. Incredible shot by T-Mac.
sixteen point two to go in the fourth. And Barrett can't find anybody. They have no timeouts remaining. Finally gets it in to McGrady. McGrady over Bowen for three.
Oh,
Yes! Yes! Tracy McGrady. thirteen points. They've outscored the Spurs fourteen to six. And this a moment ago.
well, they almost didn't get the ball in, and now you've got the best defender in the game on McGrady. How does he hit this? Bowen not wanting to pick up the foul, and <laughs> McGrady amazingly somehow gets it to go. It's a two-point game.
And a good job by Andre Barrett. They had no timeouts left. Close to a five-second count, but got the ball inbound. So eleven point two to go in this fourth quarter. San Antonio now clinging to a two-point lead. They've led by as many as eleven. Yao Ming on the inbounds, trying to make things difficult for Brent Barry. Gets it in. Kevin Brown lost it. Here comes McGrady. No timeouts remaining. McGrady for the win. Yes! one point seven to go. San Antonio with no timeout. Here's Parker, and the Rockets steal a game from the Spurs. Tracy McGrady with an incredible performance down the stretch.
W tamtym tygodniu rozdawałem nagrody za sezon regularny, w tym, tak jak obiecałem, przygotowałem swoje trzy drużyny All N B A i pierwszą drużynę obrońców. Należy też chyba dodać na początek, że te wybory tutaj są nieco inne niż w przypadku meczu gwiazd. Tam się wybiera dwóch obrońców i trzech skrzydłowych. Tutaj należy wybrać dwóch obrońców, dwóch skrzydłowych i jednego podkoszowego.
U mnie wygląda to tak: pierwsza drużyna All N B A, James Harden, Russell Westbrook, LeBron James, Kawhi Leonard i Anthony Davis. Tutaj myślę, że jedynie kontrowersyjny może być Anthony Davis, bo wiele osób jednak uważa go za silnego skrzydłowego, ale na Basketball Reference widnieje jako podkoszowy, gra też na tej pozycji bardzo dużo minut, więc bez większych wyrzutów sumienia ja go daję tutaj jako podkoszowego. No dobra, to teraz druga drużyna All N B A, u mnie wygląda to tak: Stephen Curry, Isaiah Thomas, Giannis Antetokounmpo, Kevin Durant i Rudy Gobert. Tutaj przede wszystkim pewnie niektórych dziwi Isaiah Thomas, ale Boston Celtics są na pierwszym miejscu w konferencji wschodniej, a Thomas jest ich najlepszym zawodnikiem, więc chciałem to docenić w ten sposób. Okej, to teraz trzecia drużyna All N B A i pewnie taka, do której będzie najwięcej zastrzeżeń. Chris Paul, Bradley Beal, Jimmy Butler, Gordon Hayward i Marc Gasol. Od razu zacznę się tłumaczyć, czemu Bradley Beal, a nie John Wall. Wiem, że może to nie do końca tak się powinno wybierać, ale na pięciu innych obrońców miałem już czterech rozgrywających i Hardena, który de facto też jest rozgrywającym w tym sezonie. Dlatego po prostu zamiast wciskać tutaj kolejnego rozgrywajka Johna Walla, chciałem dać według mnie najlepszego rzucającego obrońcę konferencji wschodniej i wybór miałem tutaj między DeRozanem a Bealem. Według mnie Beal jest po prostu lepszy. No i na koniec drużyna najlepszych obrońców: Chris Paul, Avery Bradley, Kawhi Leonard, Draymond Green i Rudy Gobert. Myślę, że ta drużynka, podobnie jak pierwsza drużyna All N B A, ma najwięcej sensu. Chris Paul trochę za zasługi, jak kiedyś Kobe Bryant, ale mimo wszystko to nadal świetny i mądry obrońca. No i to tyle, jeśli chodzi o moje wybory. Możecie śmiało pisać w komentarzach, kogo byście dodali, kogo byście wywalili i kogo zamienili. A teraz czas na garść informacji z ligi. Krążą słuchy o tym, że Vivek Ranadive, czyli właściciel Sacramento Kings, szuka zastępstwa dla swojego G M-a Vlade Divaca i jak podają źródła, Kings mają na oku byłego G M-a seventy-sixers Sama Hinkiego. Lance Stephenson wróci na stare śmieci. Jak podaje E S P N, Lance podpisał z Indianą trzyletni kontrakt wart dwanaście milionów dolarów i jak sam twierdzi, niemal popłakał się ze szczęścia, kiedy otrzymał ten telefon, bo czuje, że Indiana to jest jego drugi dom i jego rodzina. Szkoda tylko w takim razie, że trzy lata temu odrzucił od nich propozycję pięcioletniej umowy wartej czterdzieści cztery miliony dolarów, bo jak się okazało po upływie tego czasu była to dla niego lepsza oferta i finansowo, i sportowo niż to, co się działo przez ostatnie lata. Niemniej jednak fajnie chyba będzie Lance'a znowu zobaczyć w Indianie, bo wtedy to naprawdę spoko się oglądało tę serię Indiana-Miami. Washington Wizards podczas domowych spotkań tegorocznych playoffów zamierzają grać w alternatywnych jerseyach, które noszą nazwę Stars and Stripes, a ich motywem przewodnim jest flaga Stanów Zjednoczonych. Moim zdaniem jedne z fajniejszych koszulek, jakie ostatnio widziałem. Omer Asik wyleciał do końca sezonu z powodu infekcji bakteryjnej i na ekranie możecie zobaczyć tutaj zdjęcie porównawcze. W tym tygodniu po raz pierwszy od dłuższego czasu pokazał się publicznie, no i jak widać nie wygląda to za dobrze, bo naprawdę sporo wagi stracił, jest niemal dwa razy mniejszy. To teraz takie może dwa filmiki na rozluźnienie. Na początek Marcin Gortat i jego wersja triple-double.
A tutaj to, jak Toronto Raptors bawią się w Prima Aprilis.
Oh, man. Oh, April Fools is April first. Who did this? Are you serious? Look what they did to my car. Come on, don't do that to my man Van Fleet, man. <laughs> Yo. Oh my God! Yo, why my car? Why my car, Pat? Why my car, Pat?
Look, another car. What's that?
It took a lot of effort. That's impressive. Why they do you like that, Freddie? Real ones make it through the storm.
Hey, don't mess with me, Rooks. Don't mess with me.
I jeszcze jak zawsze najlepsze akcje tygodnia. Pierwszy jest James Harden i jego plakat na Stevenie Adamsie.
And O K C has gathered themselves after the bad start. Oh! Harden throws it down!
And again, the power of the three. No help by Westbrook. Very little help by, and late help by Adams.
Następnie Ricky Rubio, który jak zwykle czaruje.
Afflalo, who is his first game back after missing four straight for personal reasons, and he's been sloppy. His second turnover in the last couple minutes. Rubio, what a dish to Omri Casspi.
Yeah, and what a great steal by Gorgui Dieng. Again, doing the little things right there. Active hands by Gorgui Dieng. Secures the possession, and then you get it to that man right there who stirs the drink. Just getting Omri Casspi a really easy basket. seven point seven assists for Ricky Rubio. Again, Gorgui just knocks it away. He and Kris Dunn giving Arron Afflalo business, and then Ricky Rubio the no-look. Darren Collison's too small to stop his former teammate, I should say Ty Lawson.
Yeah, Omri Casspi started this season in Sacramento, was there last year.
I na koniec, jak zawsze, latający Aaron Gordon.
He'll throw the lob and
<laughs>
And in. My goodness. What an athletic play by Aaron Gordon. That draws gasps from the Barclays Center crowd.
A little better lob pass than the one that Nick Vucevic threw. How about that? Behind his head.
No i co? No i to by było na tyle. Dzięki wszystkim za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam też za tydzień. Zapraszam też na mojego nowo powstałego Instagrama. Instagram slash N B A w pigułce, a raczej N B A w pigułce, no bo tam oczywiście nie ma polskich znaków. Wrzucam tam ogólnie jakieś bieżące informacje z ligi, wydarzenia z nocy, czy na przykład jakieś urodziny legend, zawodników N B A. Także jak ktoś lubi sobie poprzeglądać czasem zdjęcia, to może sobie sprawdzić. No i co? No i to na dzisiaj tyle. Jeszcze raz dzięki wszystkim za obejrzenie i jak zawsze wysoka piąteczka dla wszystkich.